Peace. You fight for something you do not understand. All you reap is chaos. Wolves, sheep. You are but untamed beasts.
Careful what you wish for.
I am your shepherd.
Careful what you wish for.
Will you bow or fall?
Careful what you wish for.
Witam was dzisiaj na kolejnym odcinku z For Honor. Dzisiaj zaczynamy kolejny człon fabuły. 1.2 i precz. Zobaczymy, z czym to się je. Klasycznie poziom trudny. Loadout wybieram ten sam. Nie sądzę, żebym musiał coś tu zmieniać. Ewentualnie jakbym chciał coś zmienić, to mógłbym ogólnie to najwyżej wyłączyć. W gotowości.
There are many legions. The Iron Legion is the greatest among them. But in Ashfeld, the Iron Legion was about to be routed. Their commander, Stone, needed an army. Holden Cross sent me.
Blackstone! Where are our reinforcements?
I'm it!
Is this a joke? Open the gate! Lead us out, Blackstone! Good luck!
The battle was already lost.
Dobra, lecimy z tym. Trzeba tutaj wyczyścić wszystko chyba.
I needed to change that.
O, wikingowie! Kontrolowanie frontu. Zabij wrogów, aby pomóc swoim żołnierzom przesunąć front.
Advance! Push them back!
Biją mnie z dwóch stron. Hop. Dobra, trzeba to wszystko wykończyć. Mamy tu jakiś sztandar, więc chętnie bym go wziął. Tylko muszę tu spiłować to trochę chyba. Za 3.
Ała, mam niski poziom HP dość przez tych żołnierzy. Przydałoby mi się gdzieś uleczyć. Ale nie wiem konkretnie gdzie. Wezmę ten sztandar chyba. Okej, cel wykonany. Gdzie jest kolejny punkt kontrolny? W tamtym miejscu i tu musimy przenieść strefę z tego co widzę. Da radę. Tylko pomogę jeszcze tutaj dopchnąć to co mamy. Okej, chyba już sobie poradzę. Tam widzę, że moje wsparcie pobiegło. A ja mam tu strefę do przejęcia. Przejęte trzy strefy. Używaj uników w odpowiednim momencie, aby nie otrzymać ciosów. No wiem, wykorzystywałem to już w poprzedniej walce, nie? Au. Au, ty, dobra jest. Ale niewystarczająco.
Killing all the Vikings in this area will
Dziękuję za fajną walkę. Idę przejąć... O, punkt. A może nie do końca? Widzę, że tutaj jest kolejny żołnierz. Dość duży. Wynocha mi stąd. Nie jest wasza posesja.
This place will help us gather reinforcements.
On spadł z góry, czy mi się wydawało? No dobra, jak kto lubi. Ataki wykonane w odpowiednim momencie, błąd połączenia animacji, naciśnij F6, aby zobaczyć zestawy ruchów. Wynocha. No, nie mogę spuścić teraz gardy. Ten mi będzie przeszkadzał, muszę go unicestwić na razie. Au, więc on leci po unikach. Ała, kurde, dobry jest.
We need to hold the key battlefield position.
Jeszcze trzech łuczników mi zostało do zabicia, no ale oni się boją podejść do mnie, więc w sumie nie jest to duży problem. O, mamy tutaj armatę, jak miałem, spoko.
This place will help us bring archers to the field.
Gdzie jest najwięcej żołnierzy? W tym miejscu? Ale mamy tu jeszcze jakąś kuszę z tego co widzę. Wydaje mi się, że warto będzie jej użyć w takim razie. No to nie zadaje za dużo damage'a. W sensie nie ma przebicia. Może ma? Dobra, coś tam ma. To jest taki prawie że moździerz, ale dość jednostronny. Dobra, na razie wystarczy. Ja bym się... O, witam pana. Ty, panie, wracaj tu. Gdzie mi kumpla będziesz nawalać, ty ruro? Ty, ucieka. Wow. Nie sądzę. Dobra, lecimy dalej. Kolejnych... My niebiescy nie jesteśmy, więc powodzenia. A ja lecę dalej. Na najwyższy punkt do przejęcia. Gdy namierzysz wroga, użyj silnego ataku jako ostatniego ciosu, aby rozpocząć egzekucję. Naciśnij szybko Q lub E, aby dokonać egzekucji. Egzekucja przywróci ci nieco dodatkowego zdrowia. Ja ci zaraz egzekucję tu na ścianie odwalę, ziomek. Hop, bęk, bęk.
We need to clear all the Vikings to claim this archer point.
Dziękuję za walkę. Nara, ziomek. Albo nie, o, został tu. Tera nara. Kurwa, no wypadł stąd. No, nareszcie. Ile można było czekać? Łucznicy na pozycji? Okej, mam do przejęcia dolną strefę.
We were winning. We just needed a final push.
Ty. A wow. To jest assassin, on robi dobre uniki. Całkiem. To już i tak chyba niewystarczające.
Uż. Hop, hop. Miemy strefę. Musimy dopchnąć do samego końca, do tego sztandaru chyba. Tak mi się wydaje. No, chodź tu. Żołnierza będziesz nawalać? Nie sądzę. W dodatku lepszego od siebie? Przydałaby mi się kolejna flaga. Oj, swojego walnąłem niechcący. Nie było takiego zamysłu. Dawaj na moją stronę, bo mi przeszkadzają moi żołnierze. Wracaj. Dobra, lecimy dalej. To już jest ostatni punkt sztandaru, więc cel wykonany.
Stopp! Ég klára þennan!
A, mówisz w ten sposób, rozstrzygamy to? Au, dobra jest. Kurde, dobra jest lepsza niż mogę przypuszczać. Trzeba inną taktykę na nią podjąć chyba. Au. Nie sądzę. Dziękuję za walkę.
Not bad, Blackstone. Not bad at all. Pretty sure I could have done it by myself, but...
No i tak, kończymy kolejny odcinek z For Honor. Do zobaczenia w kolejnym, na którym przejdziemy kolejny poziom, czyli Legion Czarnego Kamienia, poziom 1.3. Do zobaczenia, cześć i czołem.